Aleksander chce, żebym pokazała, bo się bardzo napracował.
Tak, jest to prezent wagi ciężkiej dosłownie.
A ja wiem, co tu jest. Mogę z...
Handmade pakowanie, więc...
A mogę zgadnąć? Jak zgadnę, to...
Dobra, masz, masz jeden strzał.
Jak zgadnę, to to dla mnie jest. Zostaje.
To jest tak dla ciebie, ale...
KitchenAid, ponieważ przywiozłam z Ameryki zły i nie mogę go używać. A tutaj końcówka do mięsa. A tu końcówka do... Nie wiem.
A, czyli jest niespodzianka.
Ale to jest do mięsa, a tu jest KitchenAid. Tak czy nie?
Jesteś bardzo bystrą dziewczyną.
Tak?
Wiek ci służy.
Tak jest?
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Ale tak jest?
No nie wiem, sprawdź.
Dobra.
Przy pokoju.
Kochani, wiemy, że Green Booster się skończył, ale żeby nikt nie czuł się poszkodowany, bo tylko dzisiaj jest taki duży kod, no to już zleciliśmy, żeby kolejna partia weszła z naszej fabryki do naszego centrum logistycznego, natomiast to dopiero będzie trzydziestego stycznia. Ale możecie już dzisiaj zamówić swojego Green Boostera z naszym kodem i on po prostu dostaniecie go na początku lutego, ale żeby nikt się nie czuł poszkodowany, że na początku lutego za pełną cenę, a teraz jest kod, to możecie śmiało z kodem zamawiać. Właśnie dodajemy taką opcję na stronie. Przepraszam, że w pokoju, ale tylko tutaj jest cisza obecnie. Dostałam przed chwilą prezent od mojej rodziny Veoli Botanica. Ja się już podekscytowałam i po prostu ucieszyłam, bo pudełko dostałam, a ja kocham pudełka i że jest tak wszystko pięknie wygrawerowane i napisane, więc widzicie, mnie małe rzeczy cieszą. Ja otworzyłam i chcę to też na waszych oczach zrobić. Dostałam torcik wedlowski, słodkości, dostałam cudowną książkę Czuła przewodniczka, kobieca droga do siebie. I dostałam biżuterię. I bardzo się ucieszyłam. Po pierwsze piękny złoty naszyjnik. I widzę zawieszkę. I kolor przepiękny, bo moje urodziny dzisiaj będą w takim kolorze, właśnie bordeaux. I stół. I wybrałam ten kolor, bo po prostu bardzo mi się podoba. I właśnie będzie stół cały w tym kolorze i, i menu, które zrobiłam, i wizytówki, w ogóle też zaproszenia były w tym kolorze. I patrzę i mówię, ale piękne, założę dzisiaj, bo e, będzie mi pasować do sukienki. I patrzę, jest tutaj też jakiś certyfikat i patrzę, a to jest prawdziwe złoto i diamenty.
Czytam list od Weoli i się aż wzruszyłam. Dziękują mi za to, że jestem. Aby uczcić ten szczególny dzień, przygotowaliśmy dla Ciebie prezent bliski sercu, pełen symboliki i kobiecej mocy. Wybraliśmy złotą zawieszkę z granatem i diamentami nieprzypadkowo. Słuchajcie, aż mam ciary. Granat to Twój kamień urodzinowy. To symbol odwagi, miłości i pasji. Jego głęboka czerwień przypomina o sile i determinacji, którą w Tobie podziwia- podziwiamy, a diamenty najtrwalsze z kamieni symbolizują Twoją niezłomność i blask. Ja w ogóle chodzę w tej opasce dzisiaj cały dzień z Weoli. Ja nie wiedziałam, jaki jest mój kolor yy, urodzin yy, i taka intuicja mi wybrała. Do zawieszki dołączyliśmy książkę Czuła przewodniczka, niezwykle kobieca opowieść o odnajdywaniu siebie i podążaniu własną ścieżką. Wierzymy, że w tej lekturze znajdziesz chwilę refleksji i inspiracji, które towarzyszą Ci na co dzień. Niech ta książka stanie się Twoim czułym kompasem, dzięki któremu każdy dzień będzie pełen harmonii i spokoju. Życzymy Ci, aby ten rok przyniósł Ci jeszcze więcej szczęścia, radości i spełnienia. Jesteś wyjątkowa. Dziękujemy, że możemy wspólnie tworzyć wspaniałe projekty. Dziękuję Wam naprawdę bardzo. Jestem, próbuję łzy powstrzymać, bo nie chcę być beksą, ale piękne słowa dzisiaj usłyszałam. Dziękuję bardzo.